Witam wszystkich w słoneczną niedzielę 3 marca na Zalewie Sulejowskim. Nasze rozpoczęcie sezonu. Dopłynęliśmy sobie do małej plaży, żeby trochę się ogrzać i odpocząć. Słoneczko, jak widać, teraz ładnie świeci. Zalew w zasadzie pusty, chyba pływamy tylko my. Jakiś kajak pływał, ale zniknął. Mamy parę zmian na pontonie. Może pokażę, doszły koła slipowe. Odwrócę kamerę, będzie łatwiej. Doszły kółka slipowe. Tutaj pod kolor, udało mi się kupić. Jak widać, pasują ładnie do wszystkiego, a ja tak lubię. Tutaj jest nowa śruba. To jest dokładnie śruba z AliExpressu. 9 na 1/4 na 12 bodajże, jeśli dobrze pamiętam numerację. Także ta co oryginalna przyszła dziewiątka została zastąpiona przez tą śrubę. Tu głównie, bo dzisiaj właśnie przyjechaliśmy, no, oprócz przyjemności spływania właśnie po to, żeby tą śrubę przetestować. Jakie wrażenia? Co mogę powiedzieć o śrubie? Dwie osoby pływaliśmy. Maksymalna prędkość na tej śrubie nie wzrosła specjalnie. To ciekawe, że nie spodziewałem się tego, że prędkość będzie taka sama, jak była do tej pory. Mniej więcej około maksymalnie to było 35 do 37 na godzinę. Za to śruba się zupełnie inaczej zachowuje w średnim zakresie obrotów, tak gdzieś między 2,5 a 3,5 tysiąca. Pięknie trzyma ślizg. Płynie w takim delikatnym ślizgu. Bardzo ładnie. Potrzebuje o wiele mniejszych obrotów, żeby w ten ślizg wejść. I o wiele mniejszych obrotów, żeby ten ślizg ładnie utrzymać. Taki spokojny ślizg, nie taki na maksa, tylko taki delikatnie spokojny, nie? Myślę, że pod tym względem jest o wiele lepsza. Przy dawaniu na maksa, gdzieś tam pod koniec obrotów, tak jakby się już gubiła przyczepność, że tak powiem, do wody. Nie wiem, czy to <laughs> tako dobre określenie, ale tak to nazwę. Czyli jakby jej nie starczało już wody do pchania, więc nie daje to wiele, nie? Ale w średnim zakresie obrotów rzeczywiście ta śruba daje dużo. No a co do całego zestawu, tak przy okazji, bo mówię, może ktoś będzie chciał kupić, no to sobie może zobaczyć, to jeszcze raz odwrócę kamerę i pokażę, jak to wygląda. Proszę bardzo. Zestaw Kormoran z silnikiem Storm 13,5 konia, no czyli kopią yamahowskiej 15 dwusuwowej. Silnik, ponton jest z aluminiową podłogą. Silnik przyszedł ze zbiornikiem paliwa i tak dalej, i tak dalej. Niebieski, czy no biały, niebieskie, kremowy w zasadzie, niebieskie wstawki.
Jakoś tak dopasowało się to wszystko kolorystycznie. I tak to można sobie. Gdyby ktoś chciał kupować taki ponton. My pływamy we dwójkę. Powiem szczerze, 360 też by była dobra, chociaż ten za mały nie jest. Gdybym wędkował, gdybym był wędkarzem, raczej kupiłbym większy. Szczególnie że ten silnik sobie spokojnie z większym pontonem też poradzi. Myślę, że ma spory nadmiar mocy, 360 czy nawet 4 metry bez problemu by tym płynęły, nie? No to tyle, jeśli chodzi o niedzielę. W zapowiedzi, że tak powiem, do naszego sprzętu pływającego doszedł nowy ponton 330 Toby Sporta. To jest kupiony w Anglii razem z silnikiem Suzuki 6 koni. Jeszcze nie miałem okazji nim pływać. Kupiony, używany dwuletni sprzęt z bardzo małym, że tak powiem, przebiegiem. Kilka razy starszy pan nim pływał. Więc od tego sezonu, jak wrócę do Anglii za parę dni, a będzie pogoda, no to będę mógł nagrać jeszcze parę filmików właśnie, jak chodzi sześciokonne Suzuki na takim samym w zasadzie pontonie, z tym, że tamten z airdekiem, więc lżejszy. No ten z aluminiową podłogą około 50 kg waży, tamten chyba z 30 parę. Także będzie różnica w pływaniu. Będzie można porównać sobie podobnej wielkości pontony, no i szybkość pływania dwóch silników zupełnie innych. Jeden to mała szóstka czterosuwowa, a drugi znacznie większa dwusuwowa, tak naprawdę 15 chyba, chociaż ile też stormy tak naprawdę mają, to pewnie tylko Chińczyki wiedzą. No, w każdym razie dla nas wystarczy. <laughs> A jak to tam komuś by ten... No, na koniec odwrócę kamerkę, pokażę Wam jeszcze raz Zalew Sulejowski. Jeśli ktoś nie był, nie miał okazji pływać, to serdecznie polecam sobie obejrzeć. Jesteśmy w takiej małej zatoczce w tej chwili. Dosyć płytkiej, trzeba było uważać z podejściem. Słońce świeci, więc razi kamerę. Zalew jest, jak widać, płaski, zarośnięty. Nie jest zbyt mocno uregulowany. O, tamto żółte to moja ładniejsza połowa. Jesteśmy w takim lasku, żeby sobie trochę odpocząć, zagrzać się po tym pływaniu. Zostało nam mało paliwa, więc niedługo wracamy. No, jeżeli ktoś nie widział Zalewu Sulejowskiego, to jego taka mała część wygląda właśnie tak dziko, spokojnie. Chaszcze. Trochę wędkarzy. Mówię, o tej porze roku jeszcze chyba nikt nie pływa oprócz nas, także pozdrawiam. I do następnego razu.